Byliście na najwyższym szczycie Sudetów zimą? Ja byłem i muszę przyznać, że to ciekawe, ale nieco lodowate doświadczenie. Choć w najwyższym punkcie mierzy 1603 metry, to klimat przypomina tu warunki panujące w rejonie koła podbiegunowego. Średnia roczna temperatura wynosi mniej niż pół stopnia Celsjusza. Do tego, co zresztą widać, dochodzą tu huraganowe wiatry, które można spotkać tu przez 206 dni w roku. Rekordowe podmuchy dochodziły do 288 km na godzinę. Jeśli jednak nie traficie na mgły, które dosyć często tu występują, to będziecie mogli zachwycić się pięknymi widokami. Na szczycie czekają na Was nie tylko piękna panorama, ale też słynne obserwatorium czy kaplica Świętego Wawrzyńca. Po stronie czeskiej, tak, tę górę dzielimy z Czechami, znajdziecie budynek poczty, a nieco niżej górną stację kolejki gondolowej. Mowa oczywiście o Śnieżce, na którą warto wybrać się, ale tylko dobrze przygotowanym o każdej porze roku. A więcej ciekawych miejsc znajdziecie na naszym kanale na YouTubie W Polskę na Weekend. Do zobaczenia na trasie.